Cześć, jestem VapoManiak i dzisiejszy filmik to jest trochę filmik na wasze życzenie. To znaczy chciałem wam opowiedzieć, czym się różni Healthy Rips Fury 2 od Fenixa Mini, którego większość z was zapewne dobrze zna, gdyż sporo, sporo pytań dostaję. Różnica w cenie pomiędzy tymi waporyzatorami jest blisko dwukrotna. Przy czym no, tak naprawdę Fenix, jego cena trochę została zajechana przez sprzedawców z Allegro. On wcześniej kosztował, jak ja go kupowałem, 450 zł, czyli tyle, ile teraz kosztuje Fury 2 mniej więcej. Dobra, więc w dzisiejszym filmie opowiem wam, czym one się różnią, czy warto dopłacić do Fury 2 i ogólnie tak naprawdę tego ten filmik tylko będzie dotyczył, nie będzie to klasyczna recenzja. Dobra, lecimy. Więc tak, przede wszystkim jak widzicie, one wizualnie nie różnią się prawie wcale, ale warto, żebyście znali historię tych waporyzatorów. Jako pierwszy wyszedł Fenix i równolegle z nim wyszedł Fury, który był jego wersją na rynek amerykański, która była dużo, dużo lepiej wykonana i ona się praktycznie od Fenixa, jeśli chodzi o funkcjonalność, niczym nie różniła. Ale jakiś czas później znaczy różniła się jakością wykonania, materiałami użytymi do produkcji i tak dalej. Ale jakiś czas później wyszedł Fury 2, czyli znacznie udoskonalona wersja tego pierwszego waporyzatora Fury. I różni się on kilkoma, kilkoma istotnymi rzeczami. Pierwsza, moim zdaniem najważniejsza, to jest komora grzewcza, gdyż w Fenixie Mini, wybaczcie, on już ma parę lat, więc jest trochę, trochę zajechany, ale tutaj macie komorę wykonaną z aluminium. Natomiast w Fury 2 ta komora jest wykonana ze stali nierdzewnej, klasy chirurgicznej. Więc ta różnica jest naprawdę istotna. I to się przekłada nie tylko na względy zdrowotne. Nie mówię, że ten waporyzator Fenix, że to aluminium jest jakieś szkodliwe dla zdrowia, bo nie jest prawdopodobnie, ale zawsze na pewno tak jakiejś ilości tego aluminium można przyswajać, tak samo jak gotując w aluminiowych garnkach na dłuższą metę. Po prostu niektórzy tego wolą unikać. Więc tutaj macie stalową komorę. No i to też wpływa na to, jak ten waporyzator się nagrzewa. Ten się nagrzewa, wydaje mi się, parę sekund dłużej niż Fenix Mini.
Ale smak jest zdecydowanie lepszy, jakość pary jest zdecydowanie lepsza i krótko mówiąc, on po prostu działa inaczej. On został też zoptymalizowany trochę wewnętrznie, na przykład chociaż bateria jest dokładnie identyczna, to zużywa tej energii po prostu trochę mniej. I w przypadku Fury 2 udaje mi się zwykle bez problemu osiągnąć 45 minut ciągłej waporyzacji, gdzie w Fenixie 35 to jest raczej taka górna granica. Różni się też on materiałami, z których jest wykonany. To czuć na przykład sam ustnik, chociaż teoretycznie jest identyczny, no to tutaj ten plastik jest po prostu o wiele, o wiele lepszej jakości. To jest to. Różni się też akcesoriami dołączonymi z zestawów. W Fenixie mieliście takie szklane naczynie na koncentraty, na olejki, które po prostu nie działało moim zdaniem w ogóle. <laughs> To znaczy to było marnotrawstwo koncentratów. Natomiast tutaj macie w Fury 2 macie po pierwsze stalową podkładkę, a po drugie tą stalową komorę, która też jak już się rozgrzeje, to utrzymuje trochę tą temperaturę lepiej i tutaj naprawdę jesteście w stanie całkiem fajnie sobie te koncentraty powaporyzować. Oczywiście to nie będzie takie same wrażenie jak, nie wiem, Quartz Banger czy Nail, ale naprawdę jak na waporyzator przenośny Fury 2 z tą podkładeczką całkiem, całkiem daje radę. No i macie jeszcze w zestawie bardzo fajny gadżet, czyli taką nakładkę przeciwzapachową. Ją sobie nakładacie na waporyzator i to nie tylko sprawia, że jeśli w środku są na przykład zioła albo on nie jest do końca umyty, to z tego zapachu nie będzie na zewnątrz, ale też sprawia, że nie zbiera się wam tutaj kurz, no bo jeśli ktokolwiek nosił Fenixa Mini, który już był trochę używany i trochę zaklejony w kieszeni, no to wie, że tutaj będzie miał masę paprochów. No i to jest po prostu mało fajne, mało estetyczne i pewnie mało higieniczne. A tutaj tego ryzyka nie macie, bo macie tą nakładeczkę, więc to jest oczywiście detal, to jest taka, powiedziałbym, wisienka na torcie, ale podsumowując te różnice, to jest stalowa komora, moim zdaniem najważniejsza różnica, idąca za tym inna zupełnie jakość pary, inny smak pary, wszystkie optymalizacje wewnętrzne po stronie, że tak powiem, hardware'u dokonane przez producenta i firmware'u, które sprawiają, że ten waporyzator działa lepiej. Macie tutaj jeszcze, o właśnie, coś, czego nie ma Fenix Mini, czyli na przykład macie tryb stealth tak zwany. Czyli on tak samo jak Fenix Mini świeci tymi diodami, kiedy się nagrzewa, ale kiedy na przykład zależy wam na dyskrecji, możecie sobie przytrzymać ten włącznik dłużej i wtedy wchodzicie w tryb dyskretny, diody są wyłączone. Fenix Mini też tego nie potrafi. No, więc chociaż waporyzatory są naprawdę bliźniaczo podobne, o, przepraszam, jeszcze jedno. Tutaj włączacie go trzykrotnym kliknięciem zamiast pięciu kliknięć. To jest, powiedziałbym, sam się z tego śmiałem, że to jest pierdoła, ale naprawdę jest to wygodne. Po prostu robicie pyk, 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 waporyzator się włącza i wyłącza, a tutaj musicie No, z tym jechać, więc to jest trochę, trochę mniej wygodne. No, więc chociaż one są naprawdę siostrzanie podobne, bliźniaczo podobne, to moim zdaniem zdecydowanie warto dołożyć do Fury 2. To jest po prostu sprzęt amerykański, przeznaczony na rynek amerykański, gdzie ci konsumenci są vapingowi bardziej wymagający. No i nie bez powodu ten sprzęt naprawdę, naprawdę odniósł tam duży sukces, a wszystkie inne rebrandy Fenixa, które są tej samej jakości, których jest masa, nie wiem, Sutra Mini na przykład, jest masa tych waporyzatorów, które są dokładnie takie same, tylko po prostu mają inną metkę. One jakoś nie zawojowały tego rynku amerykańskiego i wydaje mi się, że jest tak nie bez powodu. No, więc mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie wasze wątpliwości co do różnic między tymi dwoma waporyzatorami. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, komentarze, to zapraszam was do dyskusji, a zapraszam was do zadawania mi pytań. Zachęcam was też do pobrania e-booka, którego znajdziecie na dole. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. To jest e-book przygotowany przez ekspertów z VapeFully. Waporyzacja bez tajemnic się nazywa i warto się z nim moim zdaniem zapoznać. Macie też oczywiście w opisie tego filmu linki do zakupu obu tych waporyzatorów, gdybyście byli nimi zainteresowani. No i polecam wam oczywiście też pełne recenzje u mnie na blogu. Recenzja Fury 2 albo już tam jest, albo zaraz się ukaże. Recenzja Fenixa Mini jest już od pewnego czasu. No, także tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia, cześć.